Taka akcja. Ronaldinho, ten Ronaldinho, legenda, ikona, GOAT, ma syna i ten syn podpisuje kontrakt z Barceloną. Informacja obiega cały świat futbolu i nie tylko futbolu, no bo Ronaldinho znają chyba wszyscy, nie tylko kibice piłki nożnej. Informacja, wiadomość, news staje się wiralem. Mówią o tym wszyscy. Syn Ronaldinho w Barcelonie. Ale z czasem zaczyna jakoś tak być coraz ciszej i ciszej o tym synu Ronaldinho. W każdym razie słuchajcie, od czego macie mnie. Ja sprawdziłem wszystkie informacje na temat syna Ronaldinho. Wydaje mi się, że jest kilka naprawdę ciekawych smaczków. Sprawdziłem, jak on sobie radzi w tej Barcelonie i czy w ogóle on ma coś w sobie z tego słynnego, legendarnego ojca. No to teraz słuchajcie, po kolei, na spokojnie zaczynamy tą historię od początku. Przenosimy się do Barcelony. Na początku marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku cały piłkarski świat obiegła wiadomość, że Barcelona podpisała kontrakt z synem legendarnego Ronaldinho, osiemnastoletnim Joao Mendesem. Chłopak przybył do Katalonii z drużyny juniorskiej brazylijskiego Cruzeiro. Najpierw przebywał na testach w młodzieżowej ekipie Dumy Katalonii, a potem zdecydowano się podpisać z nim oficjalną umowę. Lewonożny, średniego wzrostu, bo zaledwie metr siedemdziesiąt osiem, niższy od ojca o cztery centymetry, ale też usposobiony ofensywnie. Młody Ronaldinho może grać z przodu właściwie na każdej pozycji. Prawe skrzydło, pewnie i lewe, cofnięty napastnik, a nawet klasyczna dziewiątka. Młody Brazylijczyk nie był jednak pozyskany z myślą o pierwszej drużynie prowadzonej przez Xaviego. Najpierw miał spróbować swoich sił w ekipie juniorskiej Barcelony, zaprezentować swoje umiejętności, wywalczyć miejsce w składzie i ewentualnie w dalekiej przyszłości pretendować do tego miejsca w kadrze pierwszej drużyny Dumy Katalonii. Bardzo się z tego cieszymy, że Ronaldinho wraz ze swoim bratem stwierdzili, że Joao powinien kontynuować swoją karierę w naszym klubie. Jest jeszcze bardzo młody. Dostanie od nas kontrakt. Jesteśmy z niego bardzo zadowoleni. Presja na tym chłopcu jest ogromna, bo jego ojciec był jednym z najlepszych w historii tego sportu. Ciąży na nim presja, ale to już zadanie naszych trenerów, żeby rozwinąć jego umiejętności. Mówił na chwilę przed podpisaniem kontraktu z młodym piłkarzem Laporta. To na pewno działało na wyobraźnię kibiców Barcelony. W końcu do ich klubu dołączył syn wielkiej legendy. Na początku kwietnia młody Roni wraz z drużyną Juvenil B wystąpił na turnieju młodzieżowym o nazwie M A C Football, który był rozgrywany w regionie Costa Brava. I tam doszło do jego debiutu w koszulce Barcelony. Wbiegł na murawę z siódemką na plecach. Albert Roig z Relevo opisał boiskowe poczynania syna Ronaldinho. Brazylijczyk zaczął na prawym skrzydle, przeprowadził kilka akcji ofensywnych, ale nie udało mu się strzelić gola. Po przesunięciu na lewe skrzydło nie był już tak widoczny. Filmik, który został zamieszczony przez Relevo na Twitterze, spotkał się z krytycznym przyjęciem przez kibiców. Wielu z nich zaczęło wyśmiewać umiejętności młodego piłkarza.
Twierdzono, że na nagraniu nie widać kompletnie nic ciekawego, czegoś, co mogłoby potwierdzić, że chłopak faktycznie odziedziczył przynajmniej troszkę talentu słynnego ojca. Wyglądało to po prostu bardzo przeciętnie. W listopadzie dziennikarz Ariel Molina z serwisu F C Barcelona Noticias zauważył, że młody Brazylijczyk nie rozwija się w takim tempie, w jakim niektórzy uważali, że będzie się rozwijać. Joao w meczach Juvenil A prezentował jakąś wizję gry, udowodnił, że potrafi posłać precyzyjne podanie, ale to nadal za mało, żeby myśleć o dostaniu się do kadry pierwszej drużyny Barcelony. Zresztą o czym my mówimy? On nawet w drużynie juniorów nie miał podstawowego miejsca w składzie. W lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku dziennikarz Gabriel Sanz poinformował, że syn Ronaldinho stopniowo adaptuje się w Barcelonie. W dziewiętnastu meczach Juvenil A miał rozegrać łącznie dwieście trzydzieści osiem minut, w których nie zdołał nawet strzelić jednego gola. Przyznacie, że brzmi to po prostu śmiesznie. Sanz zaznaczył jednak, że pomimo tego młody Brazylijczyk ma w klubie dobrą opinię, że nie brakuje mu zaangażowania, nie boi się ciężkiej pracy i do wszystkiego podchodzi z odpowiednią pokorą. Pod koniec marca Mendes pojawił się na treningu pierwszej drużyny Barcelony. W końcu, ale to tylko dlatego, że Xavi musiał sobie radzić na zajęciach bez piłkarzy powołanych do reprezentacji, więc sięgnął po kilku chłopaków z rezerw. Też pod koniec marca filmik z synem Ronaldinho zaczął trendować na TikToku. Kibice po raz kolejny byli w szoku, ale tym razem nie chodziło o umiejętności chłopaka, a o pozycję, na jakiej został wystawiony. Trenerzy postanowili przesunąć Joao z ofensywy na lewą obronę. Szanuję tego dzieciaka. Jest synem Ronaldinho i nie narzeka na to, że został przeniesiony na lewą obronę. Widać po nim, że naprawdę się stara. Tak brzmiał jeden z najpopularniejszych komentarzy pod filmem. Oczywiście nie zabrakło też narzekań, że jak można wystawiać syna Ronaldinho na lewej obronie. Na początku kwietnia znowu zrobiło się głośno o młodym zawodniku i znowu nie zgadzała się pozycja, na której został umieszczony Mendes. Tym razem nie lewa obrona, a operator kamery. Młody Ronaldinho pomagał sztabowi szkoleniowemu Juvenil A w przygotowaniu analizy meczu z Sabadell. Ale to nie była żadna kara, nie, nic z tych rzeczy. Ani też zmiana zawodu przez Brazylijczyka. Po prostu trener Juvenilu Oscar Lopez wykorzystuje w ten sposób piłkarzy, którzy nie znaleźli się w kadrze drużyny. I akurat tego dnia padło po prostu na syna Ronaldinho. Na początku kwietnia bilans dziewiętnastolatka w drużynie Juvenil A nadal nie powalał na kolana. Tylko dwieście sześćdziesiąt trzy minuty spędzone na boisku i nadal bez gola. Progresu za bardzo nie widać, a kontrakt według Transfermarkt tylko do końca czerwca. Czyżby za chwilę syn Ronaldinho był zmuszony szukać sobie nowego klubu? No to teraz przyszedł czas, żeby zadać sobie to jedno niezwykle ważne pytanie. Czy syn Ronaldinho ma szansę stać się wielkim piłkarzem pokroju swojego ojca? No i teraz przyszedł czas na brutalną, bardzo brutalną, ale szczerą odpowiedź z mojej strony.
Nie, absolutnie tego nie widzę. Syn Ronaldinho nie będzie wielkim piłkarzem, bo jeżeli miałby być wielkim piłkarzem, to on już w jakiś sposób stanowiłby o sile tej pierwszej drużyny Barcelony. Spójrzmy na takiego Lamina Yamala, który ma zaledwie szesnaście lat, a już jest ważnym trybem w tej maszynie Xaviego. Natomiast syn Ronaldinho, on gdzieś tam się obija w tych juniorskich drużynach Barcelony i nawet tam nie jest podstawowym zawodnikiem, nawet tam nie jest piłkarzem, od którego zaczyna się to ustalanie składu. Więc o czym my mówimy? A już ma dziewiętnaście lat. Dużo młodsi już od niego robią kariery i to o nich mówi się, że będą wielkimi piłkarzami. Wydaje mi się, że syn Ronaldinho nie ma nawet zadatków na to, żeby być tym piłkarzem może nie tyle wybitnym, co bardzo dobrym, czyli takim, który będzie grał w ligach top pięć, że będziemy go oglądać na boiskach Premier League, Bundesligi, Ligę czy La Liga nawet w jakimś średniaku. Wydaje mi się, że on nie ma potencjału nawet na to. Przynajmniej tak to na ten moment wygląda. Według mnie syn Ronaldinho to będzie taki klasyczny, stereotypowy syn wielkiego piłkarza, czyli to będzie gość, który będzie, jeżeli będzie dalej kontynuował swoją profesjonalną karierę, to będzie jeździł po całym świecie jako syn Ronaldinho i będzie odcinał od tego kupony. Zobaczymy go może gdzieś w jakiejś dalekiej Azji albo gdzieś tutaj w Europie. No, przychodzi mi od razu do głowy syn Rivaldo, którego mieliśmy okazję widzieć w Krakowie i czasami on na boiskach ekstraklasy potrafił kaleczyć futbol. No i z talentu swojego wielkiego ojca, no to miał jakiś taki naprawdę nieduży procent. Właściwie to ciężko powiedzieć, że on miał odziedziczony w ogóle w jakimkolwiek stopniu talent swojego ojca Rivaldo. I życzę synowi Ronaldinho, żeby robił przynajmniej taką karierę na miarę właśnie tego syna Rivaldo, że gdzieś tam postrzela w Rumunii, wyrobi sobie nazwisko, później skoczy do ekstraklasy, później gdzieś tam coś tam. Jeżeli on będzie się łapał na poziomie nawet takich średnich europejskich lig, to już będzie to zawsze coś. Widziałem takie porównanie, że syn Ronaldinho to będzie kimś pokroju synów Zidana, którzy też oczywiście mają wielkiego ojca, piłkarza, ikonę, goata, a po prostu sami w tych swoich karierach, no, nie poradzili sobie, może nie tyle sobie nie poradzili, co po prostu ich umiejętności nie były za wysokie. Absolutnie oni nawet z, obok swojego ojca Zizou to nawet blisko nie stali na boisku i po prostu tymi swoimi umiejętnościami nie zasługują na grę w topowych klubach. No chyba że nagle okaże się, że ten syn Ronaldinho odpali, pokaże, że rozwija się, że jest u niego w tych umiejętnościach jakiś progres i że faktycznie coś, coś w nim widać, że, że, że to nie idzie na marne i że... Ale nie, nadal on nie będzie piłkarzem pokroju Ronaldinho, umówmy się, to jest, to jest po prostu, nad, w tym momencie to jest niemożliwe. Jeżeli łapałby się nawet do słabych drużyn La Liga, to według mnie to już będzie gigantyczny sukces w jego karierze. Ale zobaczymy, słuchajcie, Co to, co ta jego kariera przyniesie, tak? Bo dobrze wiemy, że w świecie piłki nożnej wszystko zmienia się z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc. I może za kilka lat okaże się, że syn Ronaldinho zrobił całkiem przyzwoitą karierę. Zobaczymy. Ja już się odmeldowuję, powtarzam tylko Wam, obserwujcie zza połowy, bądźcie na bieżąco z naszymi materiałami na tym kanale. Widzimy się wkrótce. Dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczyska. To mówił syn Lipińskiego.